Dlaczego myślę, że, że nie ma dla mnie innych miejsc?
E, Tomku, to teraz wskakujemy na trzecią.
I ucałuję jak kochanka, ja żyć będę w kłosach zbóż. Dobra, dziękuję.
No to był pomysł.
Najchętniej zostawiłbym tą twoją wersję fla flamandzką, nie?
Aha, tak, tak.
<laughs> Super.
Za czym kolejka ta stoi?
I to się, i idziemy. Będziemy, jak to będzie ładne, to byśmy to zostawili. Wiesz co, time'owo jest bardzo dobrze. Teraz, teraz, teraz tylko ty, żebyś się, wiesz, w tym jakoś, tak wiesz, zaczęła to lubić. dziewięćdziesiąt sześć, ustaw, proszę.
Bądź jak kamień, stój, wytrzymaj, kiedyś te kamienie drgną i polecą jak lawina przez noc.
Dobrze?
No ja myślę, że już jesteśmy w domu.
Przeżyj to sam. Przeżyj to sam.
Na przykład moglibyśmy zrobić taką wersję, że śpiewasz z chórem rytmicznie ten przeżyj
To sam.
krótko.
Okej, dobra.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Nie zamieniaj serca w głaz, póki jeszcze serce masz.
Raz, one, two, three, four, one.
Nie zamieniaj serca w głaz.
Będzie pięknie.
Przeżyj to sam, nie zamieniaj serca w głaz. Póki jeszcze serce masz. Jeszcze jeden Mazur dzisiaj, choć poranek świta. Czy pozwoli panna Krysia, młody ułan pyta. I tak długo błaga, prosi, bądź to w polskiej ziemi. W pierwszą parę ją unosi, a sto par za niemi. W pierwszą parę ją unosi, a sto par za niemi.